Dotknięcie Nieznanego. Wybrane relacje z archiwum Nieznanego Świata w wersji dźwiękowej.
Odpowiadam na prośbę redakcji związaną z artykułem Adama Lipczyńskiego. Ażeby ktoś, kto ma osobiste wspomnienie związane z osobą jasnowidza Józefa Marcinkowskiego, Mustafy, podzielił się nim z czytelnikami Nieznanego Świata. Do Mustafy udałam się, ażeby uzyskać radę w pewnej trudnej sytuacji. Polecił mi go pewien znany literat, twierdząc, iż ów człowiek posiada tę zaletę, że jeżeli nie może jasnowidząco zobaczyć sytuacji czy przyszłości, to po prostu nic nie mówi, a nie, jak często postępują inni paranormalni progności, mówi cokolwiek. Gdy przyszłam do Mustafy, poczekalnia była pełna ludzi. Przeważnie bowiem osoba, która już u niego była, zadowolona z otrzymanych wskazówek, przyprowadzała następną. Była tam między innymi młoda dziewczyna z wielkim bukietem kwiatów, ażeby podziękować Mustafie za to, że trafnie jej doradził, jak ma się wyplątać z niebezpiecznego towarzystwa. Inna pani zwierzała się, że miała właśnie wyjechać ze znajomymi za granicę. Termin wyjazdu był już bliski, ale Mustafa powiedział, żeby nie jechała, gdyż grozi jej niebezpieczeństwo. Mimo to skłonna była wybrać się w podróż, ale ponieważ zwierzyła się matce z tej przepowiedni, ta wymogła na niej zmianę decyzji. Okazało się, że Mustafa ocalił kobietę od śmierci. Wszyscy znajomi zginęli w katastrofie. Myślałam, że Mustafa odpowiada jedynie na konkretne pytania, a tu klienci mówią, że stawia kabałę. Siedziałam plecami do ściany pokoju, w którym przyjmował. Zaczęłam energicznie posyłać mu myśli, by nie mówił mi przyszłości. Nie chciałam się zasugerować. Gdy weszłam, poprosił mnie, żebym nie opierała rąk na stoliku, na którym rozkładał karty oraz starała się o niczym nie myśleć. Trzykrotnie przekładałam karty. Składał je i prosił, żebym przełożyła ponownie. Wreszcie rzekł. Trzykrotnie wyszła karta, by pani nie mówić przyszłości. Po czym spojrzał na mnie zdziwiony, widząc, że jestem zadowolona. Ostatecznie rozłożył jednak karty i powiedział. Co innego jest cel, jaki człowiek sobie stawia, a co innego cel, jaki mu Pan Bóg przeznacza. Można mieć cele inne niż cel przeznaczony. Los to droga do celu. Ludzie często mylą los z przeznaczeniem, a losem można kierować. Najlepiej, gdy człowiek jak najszybciej wybierze cel zgodny z przeznaczeniem.
Potem jeszcze bezbłędnie określił mój zawód i trafnie poradził, jak mam postąpić w konkretnej sytuacji. Zwierzał mi się, że bardzo musi uważać, by nie mówić po linii pragnień danej osoby. Bo, jak twierdził, jeżeli konkretna osoba wzbudza jego sympatię, najchętniej by jej przepowiedział wszystko, co najlepsze, natomiast gdy wywołuje niechęć, wszystko, co złe. Pokazał mi również stary, ocalały w powstaniu warszawskim zeszyt, w którym ukazały się jego pisane za młodu wiersze. Był tam między innymi napisany jeszcze przed wojną wiersz o zagładzie Starego Miasta. I jeszcze jedno. Pewna moja znajoma, partyjna, była u Mustafy zaniepokojona wydarzeniem w 1981 roku. Powtórzyła mi, co powiedział. Niech się pani nie obawia. Ta burza nie zerwie dachu nad pani głową. A co będzie w Polsce? Myszy będą walczyć z kotami, a szczury wszystko wyjadać. Zapytała, czy może jeszcze przyjść. Uśmiechnął się i odparł, jeżeli zastanie mnie pani jeszcze za tym biurkiem. Za niecałe 2 tygodnie nie żył. Jadwiga Cierniak, Warszawa.
Jeżeli doświadczyłeś bliskiego spotkania z czymś nieznanym i chcesz podzielić się swoją historią z innymi, zapraszamy do kontaktu. Nasz adres e-mail to dotknięcie@nieznany.pl.